Ja myślę, że takich historii, szczególnie z dawnych czasów, było bardzo dużo. I oczywiście ja wolę niektóre nie pamiętać, a niektóre fajnie się wspomina. Ogromną zaletą lat 90. W porównaniu do dzisiejszych czasów było to, że nie istniało tak szybki i bezwzględny przekaz informacji. Czyli to, co się działo po koncertach, na koncertach, w hotelach, na trasach koncertowych granych w 90. latach, nie było tak publicznie komentowane i właściwie te wszystkie wydarzenia zostawały w rodzinie. I to były cudowne pod tym względem czasy i myślę, że skoro wtedy o tym nie mówiliśmy, to może teraz nie będziemy, tak, nie będziemy teraz o tym wspominać, ale naprawdę dużo się działo i było to w większości przypadków bardzo przyjemne i miłe i sympatyczne.
Nasz zespół, czyli zespół De Mono, zawsze miał bardzo dobry kontakt z publicznością. Myśmy od samego początku mieli świadomość tego, że tak naprawdę nasza popularność i nasze istnienie zależy od ludzi, od słuchaczy, od widzów, od naszych fanów i to oni są tą siłą nośną, no bo jeżeli robić płyty dla siebie, to przecież nie o to w tym wszystkim chodzi, prawda? Chodzi o to, żeby ludzie tego chcieli. Więc w naszym przypadku nigdy nie było problemów, żeby odmówić zrobienia zdjęcia, czy podpisać płytę, czy dać autograf. To jest według mnie czymś normalnym. Znam oczywiście wielu wykonawców, którzy obrażają się trochę na ludzi i wydaje mi się, że to jest słabe, no, bo marzyli o tym, żeby być popularni. Kiedy już są, to nagle ludzie zaczynają im przeszkadzać. Nam ludzie nigdy nie przeszkadzali i zapewniam, nie będą, bo raz, że daje nam to ogromną radość i energię, a wiemy, że tak małe rzeczy jak autograf czy zrobienie sobie zdjęcia może dać im ogromną satysfakcję. Więc bardzo często z tego korzystamy. Co oni dalej z tymi zdjęciami robią, tego nie wiem. <laughs> Ale to już zostawmy to.